Witam serdecznie w Zaczarowanym Ogródku. Dzisiaj będzie o truskawkach z nasion. Te truskawki mają trzy lata. Trzy lata temu włożyłam takie, taką olbrzymią truskawkę zakupioną w markecie, do, włożyłam do ziemi. Z tej truskawki z nasionek wykiełkowały mi e, truskawki. E, filmy są na moim kanale i w sumie te truskawki mają już trzeci rok. I w zeszłym roku przeprowadziłam takie doświadczenie. Do jednej skrzynki, w jednej skrzynce pielęgnowałam truskawki tak, jak się powinno pielęgnować, czyli obrywałam wszystkie wąsy, jakie wyrastały, bo wąsy to są te takie długie wąsy, na których pojawiają się młode sadzonki truskawek. Więc nie chcąc osłabiać tych sadzonek, tych z nasion, wszystkie wąsy obrywałam lub obcinałam, bo ziemia jest pulchna, bałam się, że wyrwę truskawkę z korzeniami. I te sadzoneczki są ładne, takie zwarte, grube. Zapowiada się moim zdaniem dosyć obfite kwitnienie. No, zobaczymy. Pamiętajcie, im więcej liści jesienią zostanie, tym więcej kwiatów, więcej owoców, owoców powinno być w przyszłym roku. Truskawki z nasion kwitną dopiero w trzecim roku po posianiu. Ale tak jak mówię, te z obrywanymi wąsami są najładniejsze, a tych wąsów było całe krocie. W drugiej skrzyneczce pozwoliłam truskawkom wypuścić wąsy, bo chciałam zobaczyć, czy te ukorzenione truskawki, te, które były na wąsach, będą kwitły w tym roku, w roku następnym. Czyli, <clears throat> przepraszam, te truskawki są z wąsów. Dwie rośliny mateczne niestety zginęły, osłabione tymi wąsami. No, sadzoneczek jest troszeczkę i zobaczymy, czy one w tym roku zakwitną. One ukorzeniły się w zeszłym roku do jesieni. Resztę tych wąsów oczywiście obrywałam, żeby za bardzo nie namieszać tutaj sobie. Ale tak jak mówię, jeżeli chcemy, roz, rozmnażanie przez wąsy jest najprostsze. Ale jeżeli chcemy rozmnażać truskawkę, to musimy się liczyć z tym, że osłabiamy roślinę mateczną. Czyli jeżeli nasza truskawka owocuje już dwa lata, to możemy poświęcić któryś rządek truskawek, żeby wypuścił wąsy.
na odmłodzenie naszego pola truskawkowego, zagonka truskawkowego, bo w trzecim roku już tak ładnie owocowały nie będą. Te owoce będą coraz mniejsze. Kwiatów może być dużo, ale te owoce będą coraz mniejsze. Natomiast jeśli chodzi o trzecią skrzyneczkę, ta ucierpiała najbardziej, była piękna. Było mnóstwo wąsów i ja te wąsy puściłam tak luzem w powietrze, sobie wisiały i chciałam zobaczyć, czy to czasami nie była aby truskawka pnąca. Okazuje się, że nie była. Wszystkie wąsy, wisiała taka kaskada wąsów z sadzoneczkami truskawek. Tak jak na zdjęciach widzicie, wiszą truskawki, kwitną, pełno owoców. Tak one wisiały. I niestety yy, uschły wszystkie, wszystkie wąsy, a z nimi wszystkie sadzonki truskawek. Natomiast rośliny mateczne są w stanie, jak widzicie, tragicznym. Prawie ich nie widać, są zmęczone, czyli jeszcze raz powtarzam, chcąc mieć ładne owoce, pamiętajmy o obrywaniu wąsów. Nie pozwólmy, żeby te truskawki rozmnażały się wtedy, kiedy mają, w tym roku, w którym mają owocować. Postępuj, postępujmy jak książka pisze, a wtedy możemy liczyć na owocne plony, bo będziemy mieć, bo pamiętajcie, że jesienią truskawka musi mieć dużo liści, żeby w przyszłym roku miała dużo kwiatów. Także moi drodzy, to tyle w temacie truskawek. Myślę nagrać jeszcze dwa filmy, żeby był pełny obraz od nasionka do owocowania, czyli w momencie kwitnienia i w momencie owocowania. Chyba że te z wąsów nie zakwitną w tym roku, no to zobaczymy w przyszłym roku, jak zakwitną i jakie będą owoce. Także moi drodzy, dziękuję serdecznie za uwagę. Jeżeli chcecie wysiewać truskawki, próbujcie, bo warto. I do następnego.